Witamy Państwa serdecznie w związku z realizacją programu Trzymaj formę. I chcielibyśmy przedstawić działania, które możemy zrobić, aby utrzymać formę. I jeszcze mamy komisję, która będzie oceniać poszczególne konkurencje w składzie pani Zofia Judycka, pan dyrektor Robert Zalewski i pani Barbara Leszczyńska. Jako, pierwsza, jako pierwsze działanie to będą witaminy i mikroelementy w naszej diecie i poszczególne klasy przedstawią swoje propozycje na sałatki, no i na inne rzeczy, które przygotowali. To tak, pierwsza klasa będzie klasą pierwszą. Zapraszamy pierwszą klasę.
Przygotowaliśmy dzisiaj dwie sałatki. Jedna z nich jest owocowa, a druga warzywna. E, Owocowo, do sałatki owocowej użyliśmy dużo owoców. Jabłka, ananas, brzoskwinie, winogrona, jabłka, banany, a także rodzynki. Podaliśmy, sałatkę umieściliśmy w arbuzie. Mamy, przygotowaliśmy także sok z pomarańczy i z ananasa.
Jest to zestaw obiadowy dla każdego, kto w posiłku ceni nie tylko smak i wygląd, ale także właściwą wartość energetyczną i lekkostrawność. Zestaw o nazwie Smacznie, zdrowo, kolorowo. Pierwsze danie. Zupa ogórkowa a la Piotrowski ze świeżych warzyw, zabielana jogurtem naturalnym na wywarze drobiowym. Drugie danie. Klopsiki mięsne z warzywami gotowanymi na parze, do tego czar wiejskiego ogródka, czyli surówka z sałaty, ogórków i rzodkiewki. Deser. Koktajl ogórkowo-truskawkowy o wdzięcznej nazwie Smak lata. Koktajl przygotowujemy z owoców sezonowych, świeżych lub zmrożonych. Smacznego!
Witamy. Przygotowaliśmy sałatkę owocową. A jak ananas, B jak banan, C jak cytryna, czyli nasze A B C, bo lubimy zdrowo jeść. Żeglarze powinni jeść dużo owoców wzbogacone, wzbogaconych witaminą C, gdyż ona zapobiega powstaniu szkorbolutu. Wszystkie witaminy są potrzebne dla naszego organizmu, bo bez nich narządy nie będą dobrze funkcjonować. Teraz opowiem coś o naszej sałatce owocowej. Banan, ananas, sok z cytryny, sok z ananasa, kiwi, gruszka, jabłko, mandarynka, porzeczka, wiśnia. Wszystkie owoce są świeże.
Bita śmietana może być dodatkiem, który niedużo tuczy, bo możemy oczywiście kupić light.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to mało. Słuchajcie, że są te panienki, prawdziwy król Julianką stoi. Uwielbiam, kiedy laseczki wprawiają w ruch wesołe ciałka. Przerusza się bioderkami, róbcie to słodko, smacznie i zdrowo. Zgoda? Ty słodka jest, bez makijażu ma być. Figury ty masz, to faceta już jest. Słodka jest, bez makijażu ma być. Figury ty masz, to faceta już jest. Ten cudowny dzień, gdy był nie leń, gdy się uderza, ty dla każdej by wejść. Ten cudowny dzień, gdy był nie leń, gdy się uderza, ty dla każdej by wejść. Macie sobie to, ja pytanie w naszym dzień na sam sobie macie takie coś. My faceci tak jak leci nie mamy dość. Macie sobie to, ja pytanie w naszym dzień na sam sobie macie takie coś. My faceci tak jak leci nie mamy dość. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Słodka jest, bez makijażu ma być. Figury ty masz, to faceta już jest. Słodka jest, bez makijażu ma być. Figury ty masz, to faceta już jest. Kreskę, rób na sobie i i budę. Rób sobie i i kreski. Zaląż sobie kreską, to zrób pomadkę. I facetów masz już zrób, i ładna buzia twa i bioder łuk. Każdy by od razu mógł, no bo wy macie w sobie coś, coś. My faceci tak jak leci nie mamy dość, ładna buzia twa i bioder łuk. Każdy by od razu mógł, no bo wy macie w sobie coś, coś. My faceci tak jak leci nie mamy dość. O! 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 Mało! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało, mało, dla mnie to mało, mało, dla mnie to mało, mało. Trzy, dwa, raz, raz.
Spójrzcie na Jasia, to
Wiem, co jem. Na produktach żywnościowych często jest napisane bez konserwantów, bez sztucznych barwników. Kupując taki produkt, nawet nie zastanawiasz się, co do niego wrzucili producenci. A wystarczy tylko spojrzeć z drugiej strony. Skład żywności bardzo często jest napisany drobnym drukiem, dlatego nie zwracamy na niego uwagi. Szkodliwe dodatki do żywności. Konserwanty, sztuczne barwniki, sztucz, sztuczne słodziki, emulgatory, stabilizatory, regulatory kwasowości, spulchniacze.
Musisz wiedzieć więcej, jeść zdrowiej równa się żyć dłużej. dziesięć zasad zdrowego żywienia. Zasada pierwsza. Należy spożywać produkty z różnych grup żywnościowych, dbać o urozmaicenie posiłków. W skład produktów spożywczych wchodzą niezbędne składniki odżywcze.
Zasada druga. Kontroluj masę ciała, dbaj o zachowanie należnej masy ciała. Zasada trzecia. Produkty zbożowe powinny być głównym źródłem energii. Zasada czwarta. Mleko i produkty mleczne powinny być stałym elementem codziennej diety. Zasada piąta. Mięso spożywaj z umiarem, zastępuj je rybami i roślinami strączkowymi. Zasada szósta. Spożywaj codziennie warzywa, owoce. Zasada siódma. Ograniczaj spożycie tłuszczów, zwłaszcza zwierzęcych. Zasada ósma. Unikaj cukrów i słodyczy. Zasada dziewiąta. Ograniczaj spożycie soli. Zasada